Dowiedzieliśmy się od naszych pomocy domowych, że do domu przyszło jedzenie. Jedzenie dla mojej żony, akurat nie dla mnie. I idziemy właśnie nałapać tego jedzenia, bo okazało się, że są tutaj skorpiony. Także żona pewnie zaraz będzie polować <laughs> na swoje jedzonko.
Serio? Będziecie to jeść? Nie dotykaj tego, to gryzie.
W Tajlandii je się wszystko. Absolutnie wszystko. W zasadzie nie jedzą tylko psów, kotów, słoni. Natomiast jedzą szczury, kraby, węże. Sam jadłem kiedyś sałatkę z węża, nawet bardzo dobra. Robaki różnego rodzaju, najróżniejsze <laughs> robaki, dżownice, stonogi. No, żona prawie potrawę ma już tutaj gotową. Lubi tego typu przysmaki, dziwne potrawy. Ja nie dam się do tego przekonać. <laughs> Co to, to nie.
Krzychu, no co ty wymiękasz? Podobno to samo białko.
Now I will show you my favorite food. And the last one, scorpion. Yummy.